Powitał prezesów wszystkich.
Witam wszystkich na kanale Maciek i Tata.
Tak, dziś, dziś.
Dzisiaj będziemy sobie fektować takie coś.
No, testowe znaczy się.
Fektować.
Takie mamy dymki Ultras Factory. Otrzymaliśmy je od sklepu StadiumStyle, za co im gorąco dziękujemy. Te dymki macie w opisie, jak i w komentarzu przypiętym przeze mnie. No i też inne social media, też wszystko co cenne znajdziecie w opisie, nie? No i co tutaj mamy? Dymki w kolorze czerwonym, jak i niebieskim, cena czternaście złotych. No i co my tutaj mamy za specyfikację, kategorię, gramaturę, czyli kategoria P jeden, N E C trzydzieści gram na sztukę. E, instrukcja obsługi w języku polskim, certyfikat, numer partii, najnowsze dymki z tego roku. No i co?
No i co? No tu mamy.
Czas palania, e, Boże, czas, czas palania, czas palenia około minuty.
Co, co mamy? Siareczkę.
No, nie trzeba tutaj ognia używać właśnie.
Co mamy? Draskę.
Od jednej strony mamy właśnie zabezpieczenie, od drugiej mamy właśnie, no, pocierkę, draskę.
No, tak samo i tutaj draska. Tak, tu mamy, moi drodzy, siareczkę.
Tak.
Zaraz wypróbujemy. Od którego zaczynamy, synuś.
Dawaj niebieski. Można trzymać te dymki, tak.
Także, moi drodzy, ściągamy tutaj. Ściągamy tutaj.
O, ostrość sobie ustawię. Mam ostrość. Ok. No. O.
Patrzcie, jak ładnie działa.
O.
I coś pięknego.
Kolorek, no.
Intensywny. Uuu. Po deszczu jest.
I właśnie dzisiaj wybraliśmy idealną pogodę, bo jutro ma niby wiać i padać, pojutrze też, a dzisiaj teraz właśnie tak się uspokoiło. Godzina e, siedemnasta, po siedemnastej jest, więc no. Taki dymek. Bez żadnych kodów rabatowych. No. Tak nie śmierdzi. Da się oddychać.
Jest fajny, synuś. Długo się pali.
No.
Intensywnie jest.
Ale mgłę robi ładną, nie? Oczywiście no, w taką pogodę jak my nagrywamy, nie? Czyli jest wilgotność powietrza bardzo duża, nie? No.
Ale zmienił kolor na taki ciemniejszy.
On jest takim, no, mega, nie? Taki mega ciemny. O. Nawet nie patrzyłem na czas, ale no... Minutkę może się palił, nie? Ale on był taki, no... Ciężkawy. Taki granatowy.
Nie. Mnie się spodobał, synuś.
No, fajny.
Jak burza deszczowa.
No i...
Tak samo w tym przypadku, moi drodzy. Ściągamy tu zawleczkę. Patrzcie, tu jest strzałeczka zawsze, żeby pamiętać. I tu mamy właśnie draskę, tak? Zawsze trzymamy tu za końcówkę. Nigdy w ten sposób, nigdy w kierunku widzów.
Mhm. No bo coś tam wypluło, nie?
Także kurde, pamiętajcie, żeby ten. No i teraz zobaczymy, zobaczcie, teraz o, jak się to robi. Dziękuję, odpalamy.
O.
Już mi się podoba, synu.
O, i to jest taki róż, nie? Bo
Piękny.
kolor czerwony ciężko też uzyskać w dymku.
No, bo
No. Hm.
się zmienił wiaterek. No ale spoko. Do zdjęć fajnie.
Ja, no, no do zdjęć też. No. Aparat oddaje to samo, co my teraz widzimy, więc no, może minimalistycznie są wyblaknięte kolory, ale to tam dwadzieścia procent, nie?
No a zadyma dobra.
Hm.
No, fajnie, fajnie.
Dymek bardzo fajny, podoba mi się ten.
Nie, są spoko. Długo się pali.
No.
Tak, do zdjęć to jest
Nasz ogródeczek. <laughs>
takie trzy odpalić to
Hm. No zaraz będziemy testować lepsze, nie?
jeszcze czas
No. Spoko.
na zrobienie czegokolwiek.
Piękny kolor.
Także, moi drodzy!
Piękna zadyma.
Zapraszamy do zakupu.
Godne polecenia. Wiecie gdzie zamówić, zamawiajcie.
No.
Mnie się spodobały. Naprawdę zarąbiste są. Bez źródła ognia.
Produ- produkcja włoska. O, jeszcze zapomniałem, Made in Italy tu pisze.
No. O, widzisz.
<laughs> No.
Czyli Włosi mają naprawdę dobry produkt. Wiecie gdzie zamówić, w jakim sklepie.
No tutaj nie dotykamy, nie, bo to jest gorące. <laughs> No, więc to byłoby na tyle w dzisiejszym filmie. Jeszcze raz dziękujemy za podesłanie.
Dziękujemy.
My się widzimy w następnych odcinkach. I co nie? No.
Pozdrawiam wszystkich.
Trzymcie się mocno w cieple. Siemanko.
Na razie.